Witam wszystkich serdecznie. Jak wiadomo, Zbigniew Ziobro od dłuższego czasu nie pojawiał się publicznie. Jaki tego powód? Ano, stan zdrowia Zbigniewa Ziobry się pogorszył. Zbigniew Ziobro jest w szpitalu, tak, jest w szpitalu w stanie bardzo ciężkim. Przyczyna pobytu w szpitalu Zbigniewa Ziobry jest oczywiście rak krtani. Tak, rak krtani, nie jest to dobra wiadomość dla Zbigniewa Ziobry. Oczywiście przez dłuższy czas nie będzie pełnił funkcji prokuratora generalnego. Tą funkcję oddał na tymczasowo innej osobie. Także słuchajcie, pamiętajcie, że zdrowie jest najważniejsze, że nie ma tutaj co pieniądze, pieniądze. Pamiętajcie, zdrowie, jeszcze raz, zdrowie się liczy. I tylko w sumie.